Spotkaliście tutaj Jezusa?
Tak.
Gdzie i jak?
Na każdym spotkaniu w drugim człowieku.
Nie, to musicie tak pokazać na koniec. Paweł! Dobra, następny. Halo? Czy mnie słychać? Co powiecie o Wrocławiu?
Jest to bardzo ładne miasto.
A! Zabiłeś mnie, chłopie. O mój Panie Jezu.
Chwila, bo ja się nie zastanowiłam.
O nie, poszło ci nieźle.
Przygotowujemy się do wyjazdu do Lizbony na Światowe Dni Młodzieży, no i jako liderzy mamy takie spotkania, żeby dobrze poprowadzić potem osoby z naszej placówki i też im przedstawić cały ten wyjazd, więc się tak szkoliliśmy do tego. Tak się jednoczymy jakby na całym świecie i żeby przyjechać w jedno miejsce, się spotkać i to jest takie, myślę, że niesamowite, że jest taka siła jakby w nas i że jesteśmy tacy zdeterminowani do tego i właśnie chcemy się spotkać.
Chciałabym zaprosić wszystkich bardzo do przeżywania tego, wydaje mi się, wspaniałego wydarzenia. Nie trzeba być liderem, żeby tam jechać, jednak trzeba trochę tego przygotowania, ale wydaje mi się, że nie trzeba dużo, żeby dobrze i fajnie przeżyć to wydarzenie.
Warto było tutaj przyjeżdżać z Wrocławia.
Jak dla mnie warto było tu przyjechać, choć zdecydowałam się właśnie w ostatniej chwili na przyjazd tutaj. Naładowałam akumulatory na cały ten czas, który jest przede mną.
Okej, spotkanie młodych, światowe spotkanie młodych, wielka radość, spotkanie nowych ludzi z innych państw i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Gdzie tam Jezus jest w tym wszystkim?
W drugim człowieku, po prostu.
Jaki był temat taki najbardziej inspirujący, który poruszaliście w czasie tego spotkania?
To chyba rozmowa o prowadzeniu spotkań, które będziemy mieć okazję prowadzić podczas całych następnych 2 lat. Było to bardzo inspirujące, motywujące, ponieważ też bardzo praktyczne.
Okej, i wy teraz tutaj się przygotowujecie do tego, żeby prowadzić te spotkania w ciągu przyszłego roku, tego roku, przyszłego roku i do samego spotkania w Lizbonie.
Zawsze to jest wyzwanie, bo to jest coś nowego. Myślę, że nawet jak ktoś prowadził wcześniej spotkanie, to nigdy nie prowadził spotkania przygotowawczego do Lizbony. Także no, jeszcze nie wiemy tak naprawdę, z czym dokładnie będziemy się musieli mierzyć. Więc zawsze to jest jakaś nowość. No, niektórzy mają mniejszego stresu, bo już prowadzili, a niektórzy większego. No.
Zapraszamy do Lizbony, <laughs> ale przed tym na spotkania wprowadzające, żeby Nie zmarnować tego czasu oczekiwania na wspólne spotkanie za 2 lata w Lizbonie. Mamy, myślę, że dużo do zaoferowania. Tutaj dużo pomysłów podrzucają klerycy, którzy dbają o nasze merytoryczne przygotowanie, przygotowują konspekty. Dlatego dużo, dużo atrakcji na Was czeka, więc serdecznie zapraszamy.
Zrobimy teraz tak. Marek mówi, że jest dużo mocy. Więc zrobimy tak, bo nikt nie dobiegł jeszcze do Maryi.
Ja już wstałem z kanapy, teraz czas na was.
Biegniesz i wracasz. Do samego końca. Biegnie, biegnie, biegnie. Wiktoria, Marek jest niezłym agentem, nie?
Tak.
Wyślemy go raz jeszcze? Żeby pobiegł?
Jak mnie odmusi.
Tak czy nie?
No dobra, niech biegnie jeszcze raz.
Słyszałeś, co Wiktoria mówiła?
No, Nie.
Że masz biec jeszcze raz. Czy jesteś na to gotowy?
Ja jestem zawsze gotowy.
Dobra, Marek, biegnij i wracaj! Dawaj! Dobra. Wiktoria, powiedz mi, co takiego najpiękniejszego było w czasie tego całego spotkania?
Myślę, że przede wszystkim taka możliwość też takiej modlitwy, rozmowy z Jezusem.
Czy warto biec do Maryi?
Tak.
Dlaczego?
Moim zdaniem codziennie warto biec do Maryi, codziennie wolno się do niej modlić. Dlaczego? Dlatego, że Maryja jest królową Polski. Zawierzyliśmy się jej, obroniła nas już kilka razy i daje nam swoje łaski. I to jest najważniejsze w tym wszystkim.
I Jezus.
Jezus.
Co powiesz o Jezusie?
Jezus to jest taki nasz drogowskaz, moim zdaniem. Tym bardziej w tych rekolekcjach. On daje nam też słowo, na którym się opieramy na każdych rekolekcjach, czytamy je. Też nas kształtuje i dzięki temu wydaje mi się, że będziemy jeszcze lepiej przygotowani, żeby jechać do Lizbony za 2 lata i naprawdę dać z siebie wszystko, cokolwiek potrafimy. Wstaliśmy z kanapy.
Teraz czas na ciebie.
Ej, ta! Marek, pokaż jej drogę do Maryi!
Wstaliśmy z kanapy.
Teraz czas na ciebie.
Wstaliśmy z kanapy.
Teraz czas na ciebie.
My już wstaliśmy z kanapy.
Teraz czas na ciebie.
Chodźcie!
Dobra, dobra, dziewczyny, dobra, dobra, dobra. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.